Iwona Tokarska, witam Państwa serdecznie. Moim gościem w kawiarence jest dziś Ewa Kosowska-Korniak z Wojewódzkiego Centrum Arbitrażu i Mediacji w Opolu, a także ekspert do spraw mediacji Wyższej Szkoły Bankowej w Opolu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Ewo, po niemal roku w zamknięciu chyba już możemy wydać ocenę, czy pandemia przyspieszyła, czy spowolniła rozpowszechnianie się mediacji w naszym kraju?
Zdecydowanie pandemia pomogła dostrzec korzyści z mediacji, pomogła się rozwinąć mediacji. I dostrzegam ogromne zainteresowanie zarówno kierowaniem spraw do mediacji. Wiele osób zgłasza się do mediacji tak prywatnie, dostrzegając, że takie porozumienie mediacyjne jest lepsze niż proces sądowy, więc ta liczba spraw w mediacji bardzo wydatnie wzrosła, ale też dostrzegam dużo większe zainteresowanie studiami podyplomowymi z mediacji, a takowe prowadzę w Wyższej Szkole Bankowej w Opolu, prowadzę jako kierownik, prowadzimy jako uczelnia, również w Warszawie i we Wrocławiu. I dostrzegam zainteresowanie kursami mediacyjnymi. Myślę, że mediacja nie tylko jako mediacja, jako metoda rozwiązywania konfliktów się upowszechniła, ale także jako metoda rozmawiania, nowego sposobu komunikowania się z bliskimi, z otoczeniem, jako taki nowy sposób bycia.
Jak się przeprowadza mediację w dobie pandemii? Czy można sobie pozwolić na formę online?
Można sobie pozwolić na formę online. Ja się z tą formą bardzo mocno oswoiłam i tak naprawdę czuję się w niej bardzo swobodnie w tej chwili. Uczestnicy mediacji różnie. Jednym to odpowiada, inni wolą jednak się spotkać osobiście.
Bo jednak jest to wywlekanie spraw prywatnych do sieci, tak? Niektórzy mówią, że te aplikacje nie do końca są szyfrowane, więc mogą gdzieś tam pewne dane wyciekać, ale wydaje mi się, że jeśli podchodzimy już do tak poważnej kwestii, to jednak to połączenie musi być w miarę bezpieczne.
Bezpieczne. Połączenie musi być bezpieczne, aczkolwiek czy są takie platformy, które są stuprocentowo bezpieczne? Mam wątpliwości. Ja korzystam z platformy Zoom, jestem z niej bardzo zadowolona, ale oczywiście ten jakiś taki margines niepewności zawsze zostaje.
Pozostaje.
Ale jest jeszcze inny aspekt ważny. W komunikacji online nie widzimy postawy ciała, całokształtu gestykulacji, mimiki, komunikacji niewerbalnej, tego, co tak naprawdę najwięcej nam mówi o emocjach, o tym, co się w nas rozgrywa tak naprawdę i o tym, co ważne. Więc dlatego osoby preferują jednak spotkanie bezpośrednie. I ja takie mediacje bezpośrednie również prowadzę. Oczywiście z zastosowaniem dystansu społecznego i maseczek.
Właściwie to chyba podczas mediacji to jedyna sytuacja, kiedy korzystam z przyłbicy, półprzyłbicy, bo wydaje mi się, że ona jednak bardziej pozwala na dalsze czytanie komunikacji niewerbalnej. Maseczka pozbawia nas tego.
Czy także w Polsce wzrosła liczba małżeństw, które w minionym roku zdecydowały się na rozwód, bo eksperci podają, że chociażby w Niemczech czy w Portugalii to wyraźnie widać ten wzrost właśnie tego typu spraw.
Ja dostrzegam to bardzo wyraźnie w liczbie spraw, które prowadzę, tak zwanych umownych czy też prywatnych mediacji okołorozwodowych. Tych jest naprawdę bardzo dużo. Wiele osób, które się do mnie zgłaszają, tutaj wiele par, mówi, że pandemia, ten pierwszy lockdown pokazał im, że tak naprawdę nie mają ze sobą o czym rozmawiać, że tak naprawdę nic ich nie łączy i że podjęli decyzję o rozstaniu. Czy to jest decyzja o rozstaniu, czy to jest tak naprawdę dramatyczne wołanie o pomoc w ratowaniu małżeństwa, to tak naprawdę pokazuje przebieg mediacji. Ja nigdy z góry nie zakładam, że osoby, które przychodzą na mediację okołorozwodową, przychodzą po to, żeby uzgodnić warunki rozstania. Raczej ta mediacja okołorozwodowa ma za zadanie po pierwsze odpowiedzieć na pytanie, czy chcecie Państwo się rozstać, czy chcecie pomocy w zbudowaniu tej relacji na nowo, w jakiejś pomocy w ratowaniu, w skierowaniu na terapię, w uzgodnieniu jakiegoś planu naprawy małżeństwa, bo czasami tak się zdarza, że te mediacje okołorozwodowe właśnie w ten sposób się kończą. Czasami również mediacje kierowane przez sąd cywilny, sąd okręgowy, czyli ten wydział, w którym są składane pozwy rozwodowe. W trakcie postępowania rozwodowego strony decydują się na mediację i miałam kilka takich przypadków, gdzie decydowały się na zawieszenie postępowania rozwodowego albo odstąpienie od rozwodu.
Czyli jednak w trakcie mediacji, w trakcie tej rozmowy okazuje się, że można znaleźć jakiś wspólny język porozumienia.
Można znaleźć wspólny język i zdecydować się na ratowanie związku, aczkolwiek podkreślę, że to nie są częste przypadki. To są raczej pewien margines tych spraw, ale są i uważam je za istotne. Natomiast w zdecydowanej większości przypadków mediacje okołorozwodowe służą temu, żeby się rozstać jak ludzie, zachowując relacje, współpracę, rodzicielską współpracę, może nawet jakiś rodzaj przyjaźni, choć to rzadziej, ale takich dobrych relacji rodzicielskich. Ja w takiej mediacji pokazuję tym osobom, że łączy je dziecko, dzieci, że te dzieci są najważniejsze, bo tak najczęściej jest. I skupiamy się na sprawach dziecka, dzieci i dzięki temu jesteśmy w stanie wypracować wszelkie porozumienia dotyczące alimentów, kontaktów, kontaktów dzieci z dziadkami, ale oczywiście również pewnych kwestii dotyczących podziału majątku, czy w ogóle takich spraw już stricte organizacyjnych związanych z rozwodem.
A czy przedsiębiorcy częściej decydują się właśnie na tę formę mediacji? Wiemy, że teraz trudny czas dla nich nastał w kontekście właśnie koronawirusa, ale też może mają jakieś nieporozumienia w związku z chociażby ze swoimi dostawcami lub podwykonawcami, którzy zawiedli na jakimś polu. Czy też właśnie w tego typu sprawach pomagają mediacje?
Oczywiście, że pomagają. To są sprawy stworzone do mediacji. I tutaj powiem tak, że nie widzę aż takiego dużego wysypu jak w przypadku spraw rozwodowych, a żałuję tego, bo chciałoby się powiedzieć, że to jest idealna forma rozwiązywania sporów i mediacji, i arbitraż, bo w przypadku Wojewódzkiego Centrum Arbitrażu i Mediacji proponujemy również postępowania arbitrażowe. One polegają na tym, różnica polega na tym, to dla naszych widzów, że w mediacji to uczestnicy decydują o wyniku postępowania. Mediator pomaga im tylko naprowadzić ich na rozwiązania takie ugodowe, spisać tą ugodę, pomóc im się skomunikować, zacząć rozmawiać na nowo, usłyszeć się na nowo. To jest praca mediatora. Natomiast w przypadku arbitrażu uczestnicy decydują się na wybór, na skorzystanie z usług arbitra i poddanie się pod jego ocenę, czyli mają wpływ na wybór arbitra, ale nie mają wpływu na rozstrzygnięcie, bo to arbiter decyduje o tym, jakie będzie rozstrzygnięcie tego sporu gospodarczego. Więc jest to takie dające mniejsze poczucie autonomii rozwiązanie, ale też bardzo w wielu sytuacjach dobre. Ubolewam nad tym, ale to kuleje. Tych spraw nie ma tyle, ile mogłoby być, ile ułatwiałoby nasze życie gospodarcze. Myślę, że taką pewną jawność i czytelność obrotu gospodarczego. Wielu przedsiębiorców wręcz kalkuluje sobie w ten sposób, że im się opłaca, żeby ta sprawa zawisła na kilka lat w sądzie.
To niestety smutna informacja, ale może będzie okazja, żeby uświadomić przedsiębiorców. 11 lutego rusza cykl szkoleń online Wyzwania Lidera 2021, który właśnie jest skierowany do polskich przedsiębiorców. Wydarzenie będzie organizowane z Opolską Izbą Gospodarczą. Czego będzie można się właśnie nauczyć na tym szkoleniu?
To jest inicjatywa firmy Omedia, Instytutu Komunikacji Omedia i Opolskiej Izby Gospodarczej, mająca na celu poprawienie tak naprawdę kompetencji miękkich przedsiębiorców. Dlatego, że te dzisiejsze czasy, choćby ten sukces mediacji, to dostrzeżenie roli mediacji i komunikacji pokazuje, jak ważne są kompetencje miękkie, wszystkie takie kompetencje ze sfery inteligencji emocjonalnej, jak ważne są w biznesie. I na tym cyklu takich webinarów, czy też szkoleń online'owych będziemy ćwiczyć w takiej interaktywnej formie Umiejętności takie związane i z komunikacją, i z chronieniem się przed manipulacjami, psychomanipulacjami i przede wszystkim, to jest tematem pierwszego spotkania, będziemy trenować asertywność. Asertywny sposób wyrażania siebie, czyli taki sposób wyrażania siebie, który szanuje także drugą stronę, pozwala mówić o swoich uczuciach i słuchać uczuć innych osób, zadawać pytania, dając drugiej stronie prawo do tego, by nam odmówiła, prosić, licząc się z tym, że druga strona ma prawo mi odmówić, bez naciskania, bez manipulowania, bez agresji, bez różnych sztuczek. Myślę, że bardzo przydatna umiejętność.
Czyli jeszcze mamy problemy z tym, żeby odmawiać, ale tak kulturalnie.
Mamy problemy nie tylko z odmawianiem, bo w asertywności nie tylko o odmawianie chodzi, ale również o nawet mówienie komplementów. Jeżeli nam się coś podoba, mamy problem, żeby powiedzieć, że nam się coś podoba. Jeżeli nam się coś nie podoba, mamy problem, żeby powiedzieć, że nam się nie podoba. Jeżeli coś jest nie w obszarze naszych potrzeb, uczuć, to czasami ze względu na jakieś społeczne, nie wiem, ograniczenia, uleganie pewnym schematom myśleniowym, pewnym przekonaniom wyniesionym z dzieciństwa, że coś nie wypada, bo osobie starszej nie wypada odpowiedzieć nie na przykład, albo nie wypada poprosić o swoje. To wszystko sprawia, że osoby świadome, robiące kariery zawodowe, będące takimi nawet ważnymi postaciami w swoich środowiskach, mają problem z asertywnością i przyznają to otwarcie podczas szkoleń, spotkań, tego typu zajęć. I te zajęcia nam w tym pomagają.
Czy jeszcze można się zapisać? Jeszcze są wolne miejsca?
Tak, trwają zapisy. Zapisy prowadzi pani Grażyna Koryzma w Opolskiej Izbie Gospodarczej. Można to zrobić telefonicznie lub przez stronę internetową Opolskiej Izby Gospodarczej. Zachęcam gorąco, bo to są takie spotkania online'owe, nie są bardzo angażujące w sensie takim, że nie musimy tak jak my dzisiaj pokonywać wielu kilometrów przez śniegi i zaspy, szukać miejsca do zaparkowania, tylko siadamy wygodnie w fotelu, bierzemy kubek ulubionej herbaty, włączamy, klikamy link podesłany przez organizatorów i stajemy się uczestnikiem grupy. I w tej grupie słuchamy, dzielimy się refleksjami, czy to używając mikrofonu, bo jest taka zawsze możliwość wyrażenia swojego zdania, czy też na czacie i ten czat jest zawsze bardzo rozpalony podczas wszystkich moich zajęć, szkoleń. Jesteśmy w stanie zrozumieć, przede wszystkim odkryć podczas takich zajęć, że nie jesteśmy sami, że inni mają tak samo. I to bywa często bardzo ogromnym zaskoczeniem dla uczestników. A jak już wiemy co, to już wiemy, jak to zmienić i dostajemy konkretne narzędzia.
Czyli warto korzystać z tych możliwości, które pojawiają się przed nami.
zastosować.
Nie tylko mówię tutaj o korzystaniu właśnie ze szkoleń, ale także warto pokusić się o mediację, kiedy mamy taki właśnie sporny problem.
Warto.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem była Ewa Kosowska-Korniak z Wojewódzkiego Centrum Arbitrażu i Mediacji w Opolu, a także ekspert WSB w Opolu. Dziękuję raz jeszcze.
Ja również bardzo dziękuję.
A ja dziękuję serdecznie Państwu za uwagę i do zobaczenia.